Jeszcze nie przebrzmiały echa spektakularnego zwycięstwa wyborczego, jakie stało się udziałem w Niemczech naszej Złotej Pani, a już wierny syn Kościoła, były prezydent naszego nieszczęśliwego kraju Lech Wałęsa wystąpił z nieoczekiwanym pomysłem przyłączenia Polski do Niemiec. Warto zwrócić uwagę, chwilę się zatrzymać nad tym pomysłem, dlatego że Polska i tak jest przyłączona do Niemiec, to znaczy do niemieckiej strefy wpływów. Nastąpiło to, jak pamiętamy, pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku wskutek referendum akcesyjnego i przyjęcia przez Polskę traktatu akcesyjnego. No ale jeszcze zachowuje pozory przynajmniej odrębności politycznej. Natomiast gdyby Polska została do Niemiec przyłączona, no to oczywiście Niemcy by pozostały Niemcami, a Polski by nie było. Warto o tym pamiętać, kiedy się ten pomysł byłego prezydenta naszego nieszczęśliwego kraju analizuje, dlatego że, dlatego że pan Lech Wałęsa, obejmując urząd prezydenta, składał przysięgę, której rota konstytucyjna głosi między innymi to, że będzie niezłomnie bronił niepodległości państwa. Wprawdzie ja od wielu lat powtarzam, że kto słucha pana prezydenta Wałęsy, ten sam sobie szkodzi, ale warto się zatrzymać chwilę nad tą propozycją, nie ze względu na pana prezydenta, tylko ze względu na to, że ludzie tacy jak on bywają czasami szczerzy i w związku z tym bywają używani w charakterze balonów próbnych. No i nie jest wykluczone, że pan Wałęsa, panu Wałęsie ktoś ten pomysł podszepnął, a on go tylko głośno powtórzył. Więc od tej strony warto się przyjrzeć tej całej ofercie, dlatego że ona może mieć charakter balonu próbnego, może być mianowicie takim testem na reakcję opinii publicznej. Jaki poziom reakcji opinii publicznej zostanie uznany za na przykład przyzwolenie na tego typu polityczny eksperyment. Bardzo to jest prawdopodobne, zwłaszcza że pan Lech Wałęsa, który w ogóle ostatnio trochę się publicznie wypowiadał, na przykład udzielił Gazecie Wyborczej wywiadu, w którym między innymi Daje wyraz swojemu znużeniu życiem, no i spodziewa się, znaczy twierdzi, że już jest spakowany i tak dalej, ale charakterystyczne jest przy tym, że nie ma najmniejszej wątpliwości, że pójdzie do nieba. Otóż to wcale nie jest pewne, bo pan Lech Wałęsa może równie dobrze pójść do piekła, zwłaszcza jeśli będzie takie oferty częściej powtarzał. No a tam zostanie wystawiony na pośmiewisko ze strony szatanów, którzy są bardzo złośliwi, bardzo inteligentni i będą naigrawać się z niego nielitościwie, a przy tym cały czas będzie bolało. Proszę Państwa, niezależnie od tego, w naszym nieszczęśliwym kraju, odkąd tylko pan Antoni Macierewicz ujawnił treść raportu pułkownika Edmunda Klicha, z którego to, z którego to raportu wynikało, że on przypisuje winę za, w każdym razie znaczną część z winy za katastrofę samolotu prezydenckiego w Smoleńsku rosyjskim kontrolerom lotu i, i tym, którzy im z Moskwy wydawali polecenia. W, w, w salonie i w kołach rządowych no, dosłownie zawrzało. Gazeta Wyborcza dotarła, jak to się mówi, do tajnych zeznań, bo materiały tego śledztwa były do, tajne, do tajnych zeznań ekspertów posła Macierewicza, tak je przedstawiając, że wynikło z nich, jak dwa, dwa, cztery, że to są nieuki, no w ogóle ludzie absolutnie pozbawieni jakichkolwiek kompetencji. Natychmiast odezwały się nożyce w postaci naukowców takich skwapliwych, którzy zaczęli się odcinać od tych ekspertów. Widać było, że moce zostały poruszone, bo nie tylko naukowcy, no naukowcy bardzo często ulegają odruchom stadnym i tylko patrzeć, jak będą protesty zbiorowe podpisywać, listy protestacyjne. Natomiast przemówił nie tylko główny cadyk Rzeczypospolitej, czyli pan Aleksander Smolar, ale nawet odezwała się, właściwie nie wiadomo dlaczego, pani reżyserowa Agnieszka Holland. Z tego wynika, że z jakiegoś powodu również Żydy są zaniepokojone działalnością posła Macierewicza. Jest to niezwykle zagadkowa sprawa, bo Żydów dotychczas nikt o żadne W sprawstwo katastrofy smoleńskiej nie podejrzewał, ale jeśli się dalej będą tak zachowywać, to niewątpliwie takie podejrzenia się pojawią. Proszę Państwa, ostatnia sprawa, którą chciałbym tutaj przedstawić. No, widać, że słowa pana premiera Tuska o tym, że kryzys się zakończył, były nie tylko przedwczesne, ale w ogóle pozbawione sensu. Jest raczej odwrotnie, a najlepszym tego świadectwem jest ostatnia dymisja szefa kontrrazwiedki wojskowej pana generała Noska, no i śledztwo, które niezależna prokuratura wojskowa wszczęła wobec wiceministra obrony narodowej pana generała Skrzypczaka. Warto przypomnieć, że jeszcze miesiąc czy półtora miesiąca temu pan generał Skrzypczak był szantażowany przez jakiegoś grandziarza, który tutaj udaje lobbowanie na rzecz izraelskiego przemysłu zbrojeniowego. Ten grandziarz się odgrażał, że jeśli pan generał Skrzypczak nie kupi jakichś zbrojeniowych zabawek u niego, no to on go wykończy. To, że prokuratura niezależna wszczęła przeciwko generałowi Skrzypczakowi śledztwo w sprawie korzyści majątkowej, to jest dowód, że ten grandziarz nie rzucał słów na wiatr. Władze Unii Europejskiej ustaliły, iluż to uchodźców rozdzielą pomiędzy poszczególne kraje członkowskie. Okazało się, że sto dwadzieścia tysięcy uchodźców zostaje roz-, zostanie rozparcelowanych, przynajmniej wstępnie, bo oni potem będą uciekać z tych krajów o niższym socjalu do krajów o wyższym socjalu. Trzeba będzie zakładać dla nich jakieś obozy koncentracyjne, będą jeszcze jakieś policje specjalne, no i tajne służby oczywiście będą werbować tam agenturę, bo wyobrażacie sobie Państwo, jak do takiego uchodźcy na granicy podejdzie tajniak i powie: słuchajcie, no uchodźco, mamy tu wiarygodne informacje, że wy jesteście tajnym agentem państwa islamskiego, ale skądże, proszę pana, wcale nie. No a jak pan to udowodni? Tylko w jeden sposób będzie można to udowodnić, będzie trzeba podpisać zobowiązanie do współpracy. To jest jedna korzyść, a pozostałe korzyści to już są materialne, bo pani premierzyca Ewa Kopacz zapowiedziała, że będą wpuszczani tylko uchodźcy, a imigranci ekonomiczni to nie. No ale jak odróżnić uchodźcę od imigranta ekonomicznego, jak oni żadnych dokumentów nie mają, bo im się utopiły w morzu?
Poza tym wszyscy pochodzą z Syrii, bo z Syrii jest najlepsze alibi. Jedynym sposobem sprawdzenia, kto jest uchodźcą, a kto nie, będzie łapówka. Jeżeli taki uchodźca wręczy łapówkę na granicy, no to wiadomo, że to jest uchodźca polityczny, który poszukuje przede wszystkim bezpieczeństwa. Trafi wreszcie do bezpieczniaków, to jest jasne. Gdzie tam może mu być bezpieczny, jak nie wśród bezpieczniaków? No i dlatego, proszę Państwa, sprawa przyjęcia uchodźców jest u nas przynajmniej w pewnych kręgach, to znaczy w kręgach bezpieczniackich, no i w kręgach tych konfidenckich bardzo popularna. Konfidenci wprost wychodzą ze skóry, żeby taką pedagogikę wstydu tutaj zaaplikować mniej wartościowemu narodowi tubylczemu. Już nie tylko pan redaktor Michnik, nie tylko Aleksander Kwaśniewski, nie tylko Stanisław Ciosek, bywsza ekscelencja, ale nawet prorocy mniejsi w rodzaju pana redaktora Jacka Żakowskiego dźgają nieubłaganym palcem mniej wartościowy naród tubylczy w chore z nienawiści oczy. No, to nic dziwnego, skoro taki rozkaz jest od oficerów prowadzących, no to trzeba się uwijać, bo inaczej tam zostaną obsztorcowani, wiecie, tu autorytecie moralny, my was tu przypomnimy wam, skąd wam nogi wyrastają i tak dalej. No więc uwijają się. Stanęło na tym, wracając do Unii Europejskiej, stanęło na tym, że Polska przyjmie pięć i pół tysiąca uchodźców. Początkowo nawet przedstawiciel Polski głosował, miał głosować, przepraszam, miał głosować przeciwko, tak jak Węgry, tak jak Słowacja między innymi, no ale widocznie coś się stało, że zagłosował za. Jak zwykle jesteśmy przeciw, a nawet za, tak jak to słynny wynalazek byłego prezydenta naszego nieszczęśliwego kraju Lecha Wałęsy. Nawiasem mówiąc, chyba pani Danuta Wałęsowa wybiła mu z pustego łba wałkiem te wszystkie bęcwalstwa, kiedy tam się odgrażał, że przyjmie uchodźców do swojej chałupy tam na Polanki, na ulicy Polanki. Już ci <laughs> na pewno tak przyjmie. Pani Danuta niewątpliwie ma taki zmysł racjonalny bardziej rozwinięty niż pan prezydent, bo kto słucha pana prezydenta, ten sam sobie szkodzi. Proszę Państwa, więc uchodźcy w liczbie stu dwudziestu tysięcy zostaną rozdzieleni między poszczególne kraje członkowskie Unii Europejskiej. Jak tylko zostaną rozdzieleni, natychmiast napiszą odkrytki do swoich rodzin. Słuchajcie, przyjeżdżajcie, no bo tutaj już nas zainstalowali. W związku z tym następna fala uchodźców się pojawi, no i znowu trzeba będzie odróżniać uchodźcę zwykłego od, od imigranta ekonomicznego. Znowu żyła złota, bo to wiecie Państwo, przypomnę to, to spostrzeżenie celne Janusza Szpotańskiego z towarzysza Szmaciaka, jak to Szmaciak się zorientował, że z wszystkiego można szmal wydostać, tak jak za okupacji z Żyda, a teraz z uchodźcy, no to dlatego przemysł, że tak powiem, uchodźczy tak znakomicie się rozwija. Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że Syria jeszcze przez pewien czas będzie pogrążona w krwawym chaosie, bo właśnie zimny ruski czekista Putin potężnie wsparł tam syryjskiego tyrana, prezydenta Bashira al-Assada. I ciekawa rzecz, że bezcenny Izrael koordynuje z nim wszystkie swoje poczynania wojskowe. Widać, że premier Netanyahu obraził się na prezydenta Obamę za to, że ten wbrew jego rozkazom namawiał się z Teheranem, no i teraz będzie się przyjaźnił na dwie strony, tak jak wojska łączności ze słynnego przemówienia Józefa Piłsudskiego. I z prezydentem Obamą się będzie przyjaźnił, i ze złym, zimnym ruskim czekistą Putinem, i od każdego wyciągnie to, co jest do wyciągnięcia. Oto tego się powinniśmy uczyć od bezcennego Izraela. Tymczasem zdaje się, że groch o ścianę, że nikt niczego się nie uczy. Powtarzamy stare błędy. Co prawda nie jesteśmy w tym wszystkim odosobnieni, bo proszę Państwa, właśnie światem wstrząsnęła wiadomość, że w Grecji wybory ponownie wygrała Syriza i pan Tsipras, bywszy premier, który, no, jak Państwo pamiętacie, osobiście zachęcał Greków do udziału w referendum i do głosowania w referendum przeciwko propozycji wierzycieli Grecji, przeciwko warunkom wysuniętym przez wierzycieli Grecji, ale kiedy nasza złota pani z francuskim filutem Hollandem wzięli go na konwejer siedemnastogodzinny, tam premier Tusk stał na świecy przy drzwiach, pilnował, żeby nikt nie wszedł. No i przyznał się do wszystkiego, pękł natychmiast. I grecki parlament to samo przeszedł do porządku nad werdyktem demokracji. Widać, że demokracja w konfrontacji z plutokracją przegrywa, z podkulonym ogonem rejteruje. No i teraz ciekaw jestem, co Syriza zrobi powtórnie. Premier Tsipras, czy znowu zachęci Greków do udziału w referendum, czy znowu nasza złota pani z francuskim filutem Hollandem weźmie go na konwejer. I to sytuacja się może powtarzać wielokrotnie. Nie wiem, czy, państw, czy ja się nie powtarzam, bo chyba kiedyś opowiadałem, jak to w Chicago, jak Melchior Wańkowicz pisze w swojej cyklu reportażów Królik i Oceany z lat pięćdziesiątych jeszcze ze Stanów Zjednoczonych, jak to w Chicago kandydował na burmistrza pewien polityk, który wysunął hasło zło wytępię. No i kiedy mieszkańcy Chicago zachęceni tym hasłem wybrali go na burmistrza, to dopiero się korupcja zaczęła na czternaście fajerek, jakim, jakiej przedtem w ogóle nikt nie przypuszczał, że może być. No więc burmistrz trafił nawet przejściowo do więzienia, ale kiedy odbył karę, ponownie stanął do wyborów na burmistrza. Z jakim hasłem Państwo się na pewno już domyślacie, oczywiście z hasłem zło wytępię. I ponownie został wybrany. Widać, ile racji miał Franciszek Książę de La Rochefoucauld w swoim spostrzeżeniu, że tylko dlatego Pan Bóg nie zesłał na ziemię drugiego potopu, bo się przekonał o bezskuteczności pierwszego. Tymczasem u nas pan prezydent Duda, spełniając swoje obietnice przedwyborcze, a jednocześnie wyrządzając przysługę Prawu i Sprawiedliwości, postanowił udowodnić opinii publicznej, że Platforma Obywatelska jest przeciwko emerytom. No i skierował do laski, <laughs> że tak powiem, marszałkowskiej projekt ustawy o powrocie do poprzedniego wieku emerytalnego. Oczywiście policmajster powinność swojej służby zrozumiał, to znaczy posągowa pani marszalica Kidawa-Błońska oświadczyła, że nie będzie w tej kadencji ten projekt rozpatrywany. No i pewnie nie będzie. Także nic nie widać wyraźnie, że możliwości pana prezydenta Dudy, no teraz mamy znakomity dowód, zależą od odpowiedniego zaplecza parlamentarnego, a przypominam po raz kolejny, że tym zapleczem parlamentarnym to nie on będzie dowodził, tylko będzie dowodził pan prezes Jarosław Kaczyński. W związku z tym pan prezydent Duda będzie mógł robić tylko to, na co pan prezes Jarosław Kaczyński mu pozwoli, a na co mu pozwoli, no tego jeszcze nie wiemy, tego jeszcze nie wiemy.
Nie wiemy nawet i tego, czy pani Beata Szydło, która jest tutaj lansowana na premierzycę, obejmie swoją posadę, dlatego że notowania Prawa i Sprawiedliwości utrzymują się na poziomie trzydziestu trzech procent i wygląda na to, że na tym poziomie mogą pozostać. To by oczywiście nie wystarczyło na samodzielne stworzenie rządu, więc w tej sytuacji bardzo prawdopodobna się staje możliwość, że rząd zostanie utworzony przez szeroką koalicję obejmującą Platformę Obywatelską, Zlew, o ile oczywiście Zlew, czyli Zjednoczona Lewica, przekroczy osiem procent, no i niezawodny, niezawodne Polskie Stronnictwo Ludowe, które ma stuprocentową zdolność koalicyjną, a w porywach nawet większą. Zobaczymy, co zrobią inni uczestnicy sceny politycznej, jeśli oczywiście na tej scenie się utrzymają, a nie spadną w ciemności zewnętrzne, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. W każdym razie zręby antypisowskiej koalicji parlamentarno-rządowej już nam się tutaj rysują. I to by się nawet zgadzało z wynikami, z rezultatami politycznymi Międzynarodowej Konferencji Naukowej Most, bo jeśli moje przypuszczenia o przyjęciu oferty Razwiedupra przez stronę amerykańską są trafne, no a poza tym, jeśli, a to widać, że tak się właśnie dzieje, jeśli zimny ruski czekista Putin zostaje sojusznikiem naszych sojuszników, co prawda sekretarz stanu amerykański John Kerry trochę się martwi, bo to tak wpuszczenie Putina tam do Syrii, to tak jakby lisa zrobić dozorcą kurnika, no ale Amerykanie też nie mają wielkiej swobody manewru tam, bo sami widać wyraźnie, że sobie nie radzą i teraz po prezydencie Obamie trzeba będzie posprzątać. No więc zimny ruski czekista Putin staje się sojusznikiem naszych sojuszników. Jak to się może przełożyć na y, sytuację y, na arenie, na scenie politycznej naszego nieszczęśliwego kraju? Ano, jeśli tak, to stronnictwo ruskie dotychczas zepchnięte do głębokiej defensywy, troszeczkę z tej defensywy wyjdzie, odzyska trochę wpływów kosztem stronnictwa pruskiego, które zostało osłabione bardzo przez reaktywowane gwałtownie stronnictwo amerykańsko-żydowskie. No i znowu będą Polską rządziły trzy stronnictwa. Stronnictwo ruskie, stronnictwo pruskie i reaktywowane stronnictwo amerykańsko-żydowskie, czyli tak zwane nasze sukinsyny, zgodnie ze starą rzymską zasadą omne trinum perfectum, co się wykłada, że wszystko co potrójne jest doskonałe.
Chciałem pana zapytać o pana pogląd na temat kapitału i wolnego rynku. I to w kontrze do poglądów pana profesora Wolniewicza. Chciałem tutaj nawiązać do jego przemówienia na kongresie Nowej Prawicy dwa lata temu niecałe. Tam pan też miał takie przemówienie. Chciałbym, żeby pan się ustosunkował.
No nie zgadzam się z tym przemówieniem profesora Wolniewicza, tak jak inne jego tezy mi się bardzo podobają, to akurat te nie. Bo wie pan, to jest bardzo prosty test. Jeśli na przykład wytwarzałby pan coś, produkowałby pan na przykład wichajstry, no i jakby pan je produkował, to chciałby je pan sprzedawać. Czy wolałby pan je sprzedawać bez żadnej ingerencji osób trzecich, czy wolałby pan taką sytuację, że osoby trzecie musiałyby panu wystawić pozwolenie na sprzedaż? Na przykład chciałby pan mnie sprzedać wichajstry, to musiałby pan pana zapytać, jak pan by panu nie pozwolił, to by pan nie mógł sprzedać. Otóż wolny rynek jest wtedy, kiedy pan, my tylko we dwaj, a jak już pan jest trzeci, to już, to już nie ma wolnego, nie, nie pośrednik, tylko urzędnik, to już nie ma wolnego rynku.
Chciałem tutaj przytoczyć pogląd pana profesora Wolniewicza, że kapitał po prostu jedyną rzeczą najważniejszą dla kapitału jest zysk. Dlatego zysku kapitał potrafi sam siebie zniszczyć. Dlatego potrzebny jest interwencjonizm państwowy.
Proszę pana, no nie, nie zgadzam się, tak, nie zgadzam się z tą oceną i trochę, przyznam się szczerze, trochę mnie dziwi yy, ona w ustach filozofa.
Żeby, żeby to
Bo filozof powinien analizować pojęcia, również pojęcie państwa. Co znaczy państwo? Yy, zwłaszcza w kontekście interwencjonizmu. To państwo to wtedy jest pan Józio i pani Zosia, która interweniuje i to kierując się jakimiś tam własnymi kryteriami, na przykład łapówką, którą dostała, albo obietnicą, że jak Franuś skończy wyższą szkołę gotowania na gazie, to dostanie posadę. No i wtedy bardzo łatwo jest doprowadzić do... Ja, wie pan, przeżyłem to na własnej skórze, interwencjonizm państwowy. No i nawet na podstawie własnych doświadczeń muszę go ocenić zdecydowanie negatywnie. W osiemdziesiątym dziewiątym roku zająłem się importem wina francuskiego, bo tam się trochę na tym znam <laughs> akurat. No i całkiem dobrze, taka jednoosobowa działalność gospodarcza to była i całkiem dobrze mi się to układało, nawet z perspektywami jakiegoś rozszerzenia tego na inne, te ekspansji takiej. I to w jednej chwili, w jednej chwili pan minister Święcicki mnie załatwił, ponieważ uzależnił uzyskanie pozwolenia na import takim zarządzeniem, które po trzech miesiącach zostało anulowane, zostało odwołane. Zarządzeniem uzależniającym dostanie pozwolenia na import od zdeponowania w banku dziesięciu miliardów starych złotych. Ja nie miałem nawet jednej tysięcznej takiej sumy, więc zrozumiałem, o co chodzi, że chodzi o porządkowanie rynku. Panie Michalkiewicz, niech pan się wynosi. No i się wyniosłem, wyrejestrowałem się i tyle. Po trzech miesiącach to zarządzenie zostało uchylone, ale już takich jak ja, amatorów nie było, bo trzeba było ich uporządkować. Więc takie są skutki interwencjonizmu. Wie pan, warto przy ocenie różnych koncepcji gospodarczych, jak zresztą i innych wszystkich, zaczynać od głupich pytań. To głupie pytania bywają szalenie inspirujące. Na przykład w osiemnastym wieku pewien holenderski astronom postawił głupie pytanie, dlaczego właściwie w nocy jest ciemno? No i odpowiedź na to pytanie zajęła innym astronomom aż sto lat, a przy okazji wydało się, że wszechświat nie jest nieskończenie wielki. Więc ja, ośmielony tym precedensem, zadam głupie pytanie, po co jest gospodarka? To znaczy wytwarzanie dóbr i dystrybucja ich. Po co to wszystko jest? Czy po to, żeby dymiły kominy, kręciły się koła, żeby ludzie chodzili do roboty, czy też dla konsumpcji? Bo gdyby po to, żeby dymiły kominy i tak dalej, to można by produkować chleb z cementu. Bo tu się trzeba napracować i przy tym dużo. Ile to miejsc pracy mogłoby powstać. Ale nikt tego nie robi. W związku z tym jest chyba, to jest taka poszlaka wskazująca, że gospodarka jest chyba dla konsumpcji. Otóż jeżeli tak, to ocena różnych koncepcji gospodarczych zależy od tego, czy, ona, czy one sprzyjają wzrostowi konsumpcji bez konieczności zadłużania się, czy też nie sprzyjają. Jeżeli sprzyjają, to znaczy, że dobrze, że gospodarka spełnia cele, jakie ma spełniać. Jeżeli nie sprzyjają, to znaczy, że nie spełnia tych celów i tyle. I trzeba bez żalu te różne pomysły, nawet gdyby bardzo efektownie brzmiały, trzeba bez żalu te pomysły porzucić.